Czas rzeczywiście jest niekorzystny i w każdej dziedzinie życia chyba tak nas dopadło niespodziewanie, że nie wiedzieliśmy, jak się zachować i co robić tak naprawdę, ale staramy się w tym trudnym czasie jednak, żeby biblioteka funkcjonowała. Czyli po pierwsze zmniejszyliśmy ilość godzin dostępu czytelników naszych do księgozbioru. Są ograniczenia, że nie ma wolności dostępu do półek, ale pracujemy. Jesteśmy otwarci od 10 do 17, przyjmujemy naszych użytkowników, bo jak się okazuje, czytamy, coraz więcej czytamy w tej pandemii, co nas bardzo cieszy, ale ja jednak cenię sobie ten kontakt czytelnika bezpośrednio z książką, bo oni przychodzą po jedną książkę, wychodzą z pięcioma, jeśli mają dostęp do wolnych regałów. Mnóstwo nowości książkowych, wydawniczych u nas na półkach, więc serdecznie wszystkich zapraszam oczywiście do wypożyczeń. Jedyne większe zainteresowanie w tym okresie jest naszej akcji, gdzie Golina jest prekursorem, jeśli chodzi o książkę na telefon, czyli akcja, która miała na celu pomóc tym wszystkim, którzy nie mogą się dostać do biblioteki ze względu na chorobę przede wszystkim, a teraz jest wśród osób starszych większe zainteresowanie, więc ta książka na telefon jakby się rozwija, więc w umówione miejsce podwozimy książki, służymy naszym czytelnikom i zachęcam Państwa, żebyście korzystali z naszej oferty. Wystarczy do nas zadzwonić i my wymienimy Państwu książki, dojedziemy na miejsce, czyli do domu, zostawimy w umówione miejsce, więc zapraszam serdecznie, bez żadnego krępowania, korzystajcie z naszej oferty, bo ona jest skierowana przede wszystkim dla Was. No oczywiście wszystkie ostrzeżenia, mamy pleksy, mamy przyłbice, płyny dezynfekujące, pomaleńku po prostu sobie pracujemy, ale jesteśmy do Państwa dyspozycji każdego dnia od 10 do 17. Musieliśmy dla bezpieczeństwa mieszkańców i wszystkich uczestników naszych wydarzeń odwołać wszystkie akcje, które są kontynuowane od lat, jak Akademia Malucha, jak spotkania dyskusyjnych klubów książki, właśnie jak spotkania autorskie i konkursy, ale przenieśliśmy się do sieci, więc mam tutaj zapowiedź kolejnego konkursu, ponieważ już przed nami niedługo 11 listopada, więc dla Niepodległej przenosimy się do sieci i zapraszam wszystkich uczestników szkół podstawowych, tak jak zawsze, do nagrywania swoich prezentacji i będziemy oceniać je po prostu w sieci i później wszyscy mieszkańcy będą mogli zobaczyć prezentację patriotycznej literatury właśnie na ekranie. Jest to też zachęta, żebyśmy byli i razem. Wszystkie regulaminy trafiły już do szkół, wszystkie pojawiły się już na stronach internetowych. Wierzę w to, że będzie to inna odsłona tego konkursu, ale młodzież zarecytuje dla Niepodległej, bo warto jednak tą popularną, patriotyczną naszą literaturę cały czas promować, odświeżać i przepięknie recytować dla Polski. Przede wszystkim zdrowia, bo to zdrowie jest dla nas najważniejsze.
My się tutaj dzielnie trzymamy, pracujemy sobie w cichym heroizmie, więc robimy sobie porządki na półkach, kontrolę, owijamy nowości. Jesteśmy do Państwa dyspozycji. Gdybyście Państwo potrzebowali jakiejkolwiek pomocy, to końcówka 121, numer telefonu do biblioteki. Służymy Państwu pomocą, korzystajcie z naszych akcji, śledźcie naszą stronę internetową. Zachęcam jeszcze do spoglądania do księgozbioru online, ponieważ Państwo macie taką możliwość zamówienia sobie zdalnie książek, więc zapraszam serdecznie, żeby się nie narażać. Kto nie chce wychodzić, ma jakieś obawy, to zapraszam do korzystania z księgozbioru online. Czekamy na Państwa. Ja oczywiście życzę wszystkim zdrowia, bo to jest najważniejsze i oby się to wszystko jak najszybciej skończyło, bo wierzę w to, że będzie jeszcze pięknie, jeszcze będzie normalnie i będziemy nadrabiać w tym okresie, kiedy już będziemy mogli, będziemy nadrabiać wszystkie spotkania, wszystkie wydarzenia, wszystkie konkursy i radość będzie chyba jeszcze większa.